Witam Państwa serdecznie w porcie w Gdyni. Przed nami terminal HES. Zabieram Państwa dzisiaj na niecodzienną wycieczkę po nabrzeżu holenderskim w ramach basenu węglowego. Będziemy świadkami niesamowitej akcji załadunku statku pszenicą. Proszę zwrócić uwagę na tą sprawną logistykę, jaka umożliwia załadunek takiego dużego statku w stosunkowo krótkim czasie. Terminal umożliwia rozładunek aut i równolegle wahadeł składów kolejowych. Akurat jesteśmy świadkami rozładunku wahadła kolejowego, którego organizatorem jest PROCAM. Dostarczyliśmy na nim 2,5 tysiąca ton pszenicy z południa Polski. Innymi słowy, naraz zostało wrzucone do portu 100 aut, każde po 25 ton. Chcę zwrócić przez to uwagę na to, jak PROCAM dba o środowisko i znajduje alternatywne środki transportu, które w mniejszym stopniu obciążają nasze środowisko. Wydawałoby się, że na pierwszy rzut oka prosta operacja, a jednak bardzo precyzyjna i skomplikowana. Już podczas samego załadunku wymagana jest precyzja, którą by nie pogardził strzelec wyborowy. Proszę zwrócić uwagę, że zasyp następuje od góry przez otwory, których średnica nie przekracza 40 cm. Sam najazd lokomotywy z wagonami musi być bardzo dokładny, tak aby zboże nie wysypywało się poza obręb tego otworu. Wahadło w tym wypadku musi być skoordynowane ze statkiem w taki sposób, że po przybyciu do portu rozładowywane jest bezpośrednio na statek. Mamy tu do czynienia z niezwykle ciekawym rozwiązaniem. Mianowicie na wagonach ustawione są kontenery wcześniej zasypane pszenicą. Po przybyciu do portu kontenery przeładowywane są na specjalne auta, które wiozą je już bezpośrednio na statek. Dalej możemy zauważyć sznur aut z towarem, który przeszedł pozytywnie badanie jakościowe towaru. Ważenie. Auta te oczekują w swojej kolejce na rozładunek. Wiele z nich jeździ dla firmy PROCAM. Auta wysypują się do specjalnej wanny, po czym towar pobierany jest przez dźwigi i zrzucany do ładowni. Możemy to akurat zaobserwować na filmie. Równolegle statek ładowany jest z magazynu dźwigami bezpośrednio na statek. Kilka informacji o statku. Każdy statek ma swój numer IMO, czyli unikalny numer Międzynarodowej Organizacji Morskiej. Numer towarzyszy danej jednostce od momentu jej powstania, aż do momentu przerobienia tej jednostki na żyletki. Statek może wielokrotnie zmieniać banderę, nazwę, ale numeru IMO nie zmieni. Statek, który tu widzimy, nazywa się Montreal. Jest to statek typu Handy Size. Pomimo wielkich gabarytów, jest to jednak jeden z mniejszych statków dalekomorskich do przewozu towarów sypkich. Na ten statek zostanie załadowane około 33 tysiące ton pszenicy. Ostatecznie to jednak kapitan decyduje, jaki dokładnie tonaż zostanie załadowany. Czasami, mając na względzie zbliżającą się złą pogodę, kapitan decyduje o załadowaniu mniejszej ilości i szybszym opuszczeniu portu. Kolejnym większym statkiem, jaki jesteśmy w stanie ładować w polskich portach, to statek typu Panamax o ładowności 60 tysięcy ton.
Te głównie wysyłane są z pszenicą do Arabii Saudyjskiej. Jednak nie wszędzie można go ładować, bo tylko przy nabrzeżach, gdzie zanurzenie jest do maksymalnie 13,5 metra. W tym miejscu, gdzie jesteśmy, maks zanurzenie to 11 metrów. Dzisiaj towarzyszy nam wyjątkowo piękna pogoda, więc wszystkie ładownie są otwarte. Załadunek przebiega bardzo sprawnie. Przy racie załadowczej 6000 ton w dobie statek ładuje się od 5 do 6 dni. Przy niesprzyjających warunkach pogodowych, kiedy zaczyna padać śnieg lub deszcz, bądź mamy do czynienia z silnym wiatrem, ładownie zostają zamknięte, a załadunek wstrzymany. To są te momenty, kiedy jeśli nie ma już miejsca w magazynie portowym, mamy do czynienia z przestojami aut w porcie. Auta nie mogą zostać rozładowane ani do magazynu, ani bezpośrednio na statek. Na szczęście niebiosa nam sprzyjają. Tak jak wspomniałem, jest to jeden z mniejszych statków dalekomorskich, a z drugiej strony, stojąc blisko burty, statek robi wrażenie kolosa. To samo wrażenie możemy mieć, zaglądając do jednej z ładowni, w której stoją dwie koparki. Obie na tle ładowni i już składowanego tam towaru wyglądają nie inaczej jak zabawki. A teraz zobaczmy, czy uda nam się dostać na statek. No i udało się. Nawiązując do znanej polskiej komedii Rejs, na statek weszliśmy służbowo, oczywiście. Moi drodzy, już bliżej załadunku wejść się nie dało. Jesteśmy piętro nad mostkiem kapitańskim, a ładownię z pszenicą mamy dosłownie na wyciągnięcie ręki. A teraz zanim statek odpłynie do Algierii, bo to właśnie tam popłynie kupiona od wszystkich Państwa pszenica, pozwólcie, że w telegraficznym skrócie powiem, z czym mamy teraz do czynienia na rynku zbóż. Ten statek i kolejny to towar, który został sprzedany w ramach przetargu na początku roku. Jeszcze do niedawna wydawało się, że ten sezon stoi pod znakiem zapytania. Nieudane dwa przetargi na początku kwietnia, ten do Arabii Saudyjskiej i do Algierii. Żaden z nich nie przypadł Polsce. Również duża absencja rynku krajowego, mowa tu o młynach i wytwórniach pasz, plus szerząca się ptasia grypa, wszystko to wskazywało, że rynek jest w odwrocie, a ceny będą się osłabiać. Ale nastał rynek pogodowy. We Francji wymrożenia, w USA braki opadów w regionach produkcji pszenicy. To wszystko spowodowało znaczące odbicie się indeksów tego za oceanem, jak i tego w Europie, w Rouen, słynnego Matifu. Ceny się umocniły, zarówno na starych, jak i nowych zbiorach, dzięki czemu znów możemy cieszyć się optymizmem. Dzisiaj mamy początek maja i wracamy do gry ze starymi zbiorami z ceną na poziomie 1000 zł za tonę pszenicy dostarczonej w maju do portu w Gdańsku lub w Gdyni. Nowe zbiory również wyglądają bardzo atrakcyjnie w Procamie. Oferujemy naszym klientom poziomy 930 zł za pszenicę dostarczoną do portu w okresie od sierpnia do września i 950 zł z realizacją w październiku. Proszę zwrócić również uwagę na zawężającą się różnicę w cenie pomiędzy starymi i nowymi zbiorami. Tendencja ewidentnie promuje nowy zbiór.
Moi drodzy, nie czekajmy z upłynnianiem towaru, aż statki odpłyną. Zachęcam do współpracy z nami, do sprzedawania towaru do firmy PROCAM. Jak widzicie na załączonym obrazku, jesteśmy przygotowani do wykonywania transakcji handlowych i logistycznych na najwyższym poziomie. Dziękuję Wam wszystkim za towarzyszenie mi dzisiaj podczas tej niecodziennej podróży. Wielkie podziękowania dla naszego operatora Michała Wojtackiego, który do tej pory latał nad polami. Jest to jego pierwszy, można powiedzieć, dziewiczy lot nad portem w Gdyni. Ze statku Montreal odmeldowuje się zawsze gotowy do dzielenia się informacjami rynkowymi Mateusz Przybylski.